To słuchajcie, zacznę od tego, że troszkę mi się ucięła moja prezentacja, bo ją nie do końca dobrze przygotowałam. W każdym razie pełen tytuł brzmi: jak pracować z dziećmi i przy okazji samemu dobrze się bawić. I już tak jak wcześniej mówiła Ania, zresztą ja prowadzę bloga Head Full of Ideas, ale tak naprawdę nie będę za dużo na ten temat mówiła, bo każdy może wejść i zobaczyć, o co chodzi. Chciałam wam jakiś konkretny pomysł dzisiaj zaprezentować i jakby powiedzieć o pewnej idei, która sprawia, że moje zajęcia są wyjątkowe i naprawdę za każdym razem, jak prowadziłam zajęcia w ten sposób, właśnie w taki, jakim wam dzisiaj powiem, to dzieci były po prostu zachwycone i naprawdę, nie pamiętam wszystkich tych cytatów, ale podczas właśnie takich zajęć udało mi się usłyszeć naprawdę rzeczy, które przyprawiały mnie prawie o płacz taki dobry, ze wzruszenia, jak na przykład, ale się pani napracowała. I to powiedział mój siedmiolatek, który naprawdę, chyba jeżeli pracujecie z takimi dziećmi, to wiecie, że to jest bardzo wymagająca publika i usłyszeć coś takiego to naprawdę jest największy komplement, tak? Że ktoś docenia to, co zrobiłaś, to, co przygotowałaś, czy też przygotowałaś, ale chyba nie ma żadnych panów, właśnie dla swoich uczniów, dla dzieci. Innym razem, też przy okazji właśnie zajęć zbudowanych w ten sposób, usłyszałam to, co się ucięło znowu, czyli to najlepsza niespodzianka w moim życiu i powiedział to czterolatek podczas zajęć. I ja naprawdę przysięgam, miałam łzy po prostu ze wzruszenia tam w oczach. Oczywiście no tam nie popłakałam się ostatecznie, ale byłam blisko, bo sobie pomyślałam, wow, to niesamowite. Rzeczywiście zaprosiłam dzieci na zajęcia i powiedziałam, mam dla was niespodziankę, ale sobie myślałam, dobra, no mówię tak czasami, tak, coś tam przygotuję, bo mam to szczęście, że pracuję w cudownym przedszkolu Szkrabki, które pozdrawiam swoją drogą, ale także mam osobną salę do dyspozycji, w której mogę sobie coś przygotować wcześniej i faktycznie jak przygotowuję czasem jakieś wyjątkowe zajęcia, no to zawsze zapraszam dzieci, mówię, że mam niespodziankę i żeby ze mną poszły. No ale rzadko jednak mimo wszystko zdarza się, żebym usłyszała, że to była najlepsza niespodzianka w życiu, tak? Jedne po prostu zajęcia 30-minutowe i właśnie o nich wam dzisiaj opowiem tak bardzo konkretnie, co robiliśmy. I naprawdę to były zajęcia, które nie wymagały bardzo dużego wkładu pracy ode mnie. Ja właściwie wzięłam wszystko to, co i tak mam, co i tak przerabialiśmy. Dobrze, ale przechodząc do konkretów, chciałabym wam właśnie powiedzieć, o co tak ogólnie chodzi, tak? Nazwałam sobie to modelem stacji, czasem mówię, że to metoda, ale tak naprawdę no nie jest to może jakaś niesamowita metoda, ale faktycznie mam pewien schemat, pod który sobie, jakby schemat, który dopasowuję do różnej tematyki i buduję sobie na tej podstawie zajęcia, scenariusze zajęć i one naprawdę zawsze się sprawdzają i zawsze przynoszą dzieciom kupę frajdy i w ogóle mi w sumie też.
Jakby tutaj w tym moim takim modelu nie chodzi o to, że są różne stacje i że uczniowie pracują i zmieniają się rotacyjnie, no bo czasem tak organizujemy sobie, czy jakieś zajęcia, no to chyba raczej ze starszymi mimo wszystko, no ale czy na przykład warsztaty, tak jak mieliśmy z Exciting Teaching i Sylwia prowadziła, to faktycznie to była też tak, też stacjami wszystko było ustawione, czyli tam robimy sobie na jednej stacji jakieś zadanie, potem się zmieniamy i robimy wszystko tak po kolei. U mnie w przedszkolu, bo głównie w przedszkolu pracuję, nie do końca o to chodzi. Mamy faktycznie jedną stację, czyli jakby inaczej jedno stanowisko i to równa się jednej aktywności. Natomiast ta aktywność jest przeznaczona dla całej grupy. Czyli że wszystkie dzieci pracują nad tym samym w tym samym czasie. Oczywiście ta forma pracy może być różna, tak? Czyli możemy zadać zadanie całej grupie jednocześnie, możemy zadać na przykład jakiejś parze czy dzieciom indywidualnie, ale jedno zadanie, jedna stacja, ta jedna aktywność jest przeznaczona dla całej grupy w tym samym czasie. Inną taką cechą właściwie tego jest to, że możemy taką lekcję, która jest właśnie budowana w oparciu o ten model stacji, sfabularyzować. I dlatego też tam jest pociąg na górze, bo faktycznie można się ustawić w ten pociąg, co w przedszkolu jest nagminną praktyką. Właściwie wszędzie się ustawiamy w pociąg, idąc do toalety, na gimnastykę i tak dalej, na zajęcia z angielskiego też ustawiamy się w pociąg, więc przedszkolaki mają opanowane to do perfekcji. Więc faktycznie można się w ten pociąg ustawić, przygotować stacje, które będą jakby faktycznie stacjami, na których zatrzymuje się pociąg. To już samo w sobie jest zabawą, już samo w sobie jest atrakcyjne, tak? Już samo w sobie jest czymś innym, no bo faktycznie nie zawsze, nie za każdym razem to robimy na zajęciach. To, czy to tak ustawimy, czy to będzie faktycznie sfabularyzowana zabawa, zależy tylko i wyłącznie od nas, bo wcale nie musimy tego w ten sposób zrobić, aczkolwiek na moim blogu już pojawiały się takie propozycje takich zajęć w tematyce Halloween i tam dalej będą linki, ale no już ktoś mnie pytał, czy ta prezentacja będzie dostępna. Tak naprawdę to oprócz paru slajdów pierwszych, to potem będą tylko zdjęcia i ja bardziej będę mówić, ale myślę, że to kwestia czasu, jak to opublikuję na blogu, więc będzie można sobie tam wszystko zobaczyć. Nie trzeba jakoś zapisywać, ale można zawsze zrobić zdjęcie, jak będziecie chciały coś tam sobie zapamiętać, zapisać. No w każdym razie, wracając do tego głównego, do głównej myśli, prowadziłam już kiedyś takie zajęcia, faktycznie tam ogólnie nazwałam to Halloween Train było i rzeczywiście ustawialiśmy się w pociąg, mieliśmy paszporty, każdy miał na kolejnych stacjach zbierać pieczątki czy tam naklejki, jakby to wszystko było zorganizowane w taką jedną całość. Natomiast no, trzeba się liczyć z tym, że jeżeli chcemy sfabularyzować tę zabawę, to na pewno będziemy potrzebować więcej czasu.
Ale wcale nie trzeba tego tak fabularyzować, można po prostu sobie gdzieś tam ten schemat wdrożyć, a wcale nie ustawiać w ten pociąg, nie jeździć od stacji do stacji. Chociaż też inny fajny pomysł, że możemy zrobić zamiast stacji pociągu przystanki autobusowe i wtedy fajnie to sobie połączyć z przypomnieniem piosenki The Wheels on the Bus. Swoją drogą w ulubionej wersji mojej i chyba nie tylko, od Super Simple Songs. No właśnie, i jedna stacja ma się równać jednemu zadaniu, które jest jakoś logicznie połączone jednak mimo wszystko z tym, co robimy, tak? To zaraz w praktyce Wam opowiem, co tutaj mam na myśli, ale opieramy to wszystko na znanych już dzieciom piosenkach, grach, zabawach, czyli tak naprawdę zalety tego, o czym dzisiaj mówię, to to, że możemy zorganizować całe zajęcia, które będą powtórzeniem tak naprawdę materiału, czyli tego, co już dzieci znają, tego, co już robiły, tego, co my przerabialiśmy z nimi, ale wszystko w formie zabawy. Więc jakby to chyba nie ma możliwości, żeby się to dzieciom nie spodobało, tak? Oczywiście jakby zawsze zajęcia są w formie zabawy w przedszkolu, natomiast nie zawsze są w takiej wyjątkowej formie, tak? Czyli gdzie wszystko gdzieś tam tak się spina i gdzie wybieramy jakieś takie aktywności wyjątkowe, o których zaraz się dowiecie, tak? O czym dokładnie mówię. No właśnie, więc takie zajęcia, tak jak mówię, są atrakcyjne i naprawdę bardzo polecam, bo u mnie się to sprawdziło dosłownie za każdym razem. A co jest też dużą zaletą, jak już raz sobie przygotujecie takie zajęcia, czy tam, no mówiąc kolokwialnie, skumacie, o co chodzi, to jest bardzo fajne, że taki schemat można dopasowywać potem do różnych zagadnień, tak? Tak jak mówiłam Wam, ja na przykład już robiłam w tym klimacie takim właśnie te stacje i tak dalej. Była lekcja halloweenowa, była lekcja poświęcona świętom i teraz właśnie niedawno robiłam lekcję, która była... O właśnie, to tutaj są te linki jeszcze z bloga, można sobie zrobić zdjęcie. Generalnie jak wpiszecie na przykład Halloween Preparation w lupce na moim blogu, gdzie można wyszukiwać, to powinno się od razu pokazać. Powinien od razu się pokazać ten post, ale tutaj są całe linki, no ale to przypuszczam, że komuś się będzie chciało przepisać. W każdym razie te zajęcia, które są na blogu, to są zajęcia, które trwały u mnie 60 minut. Bo rzeczywiście miały taką sfabularyzowaną tą formę zabawy, albo taką bardziej rozwiniętą. Na przykład w przypadku świąt raz mieliśmy oparty jakby pomysł na tym, że dzieci przybijały balony z napisem Christmas i z każdego kolejnego balonu wypadało po prostu jakieś zadanie. I rzeczywiście ono było rozmieszczone po całej sali, no bo też o to chodzi, żeby się trochę poruszać, żeby gdzieś tam każdy miał okazję odszukać to, czego szukamy, czyli tej konkretnej stacji zadania. Więc te zajęcia były takie dłuższe. Natomiast te, o których mówię Wam dzisiaj, to są normalne 30-minutowe zajęcia, które przeprowadziłam w czterolatkach.
Jak się do tego zabrać? Przede wszystkim musimy ustalić cel zajęć. U mnie, czyli w tym konkretnym przypadku, to było utrwalenie nazw pomieszczeń w domu i przy okazji członków rodziny. Rzeczywiście robiliśmy sobie to już wcześniej, na jakichś tam zajęciach, nawet niedługo poprzedzających, ponieważ ja prowadzę zajęcia 5 razy w tygodniu, więc mamy je codziennie w przedszkolu. I tak jakby utrwalaliśmy sobie już członków rodziny w połączeniu z tymi pomieszczeniami. Nawet tam wymyśliłam jakąś piosenkę, wybaczcie, nie zaśpiewam, bo się trochę krępuję, w każdym razie na melodię Panie Janie, tam gdzie jest mama, gdzie jest tata, no i takie tam. No i się okazywało, że na przykład mama jest w kuchni, tata jest w garażu, do każdego z tych pomieszczeń był dopasowany jakiś ruch, co akurat nie było moim jakimś super oryginalnym pomysłem, bo pracujemy na Cheeky Monkey i tam i tak w piosence było, tak, że na przykład jest wash in the bathroom, tam sleep in the bedroom i nie wiem, watch TV in the living room i coś jeszcze ominęłam, kitchen, of course, eat, tak, więc i tak jakby to robiliśmy i tak to już się pojawiało. Natomiast na tych konkretnych zajęciach to służyło temu, żeby to utrwalić, żeby to powtórzyć, żeby sobie to przypomnieć. Stacje, tak, u mnie były tak rozłożone, że jedna stacja to równało się jednemu pokojowi właśnie w domu, tak? Czyli jedną stacją było bedroom, jedną kitchen, jedną living room i o czym zapomniałam? Bedroom, tak? Czy już powiedziałam? Bathroom, o, przepraszam. No właśnie, i potem musiałam jakby to wszystko, jak już miałam ustalone, że chcę powtórzyć te stacje, chcę powtórzyć te nazwy pomieszczeń, to że do każdej takiej stacji, czyli do każdego pomieszczenia muszę dobrać jakieś logicznie nawiązujące zadanie, tak? Które będą dzieci wykonywały. No dobrze, więc na początku było opracowanie całej koncepcji. Ja sobie to przygotowałam na takich karteczkach. Generalnie no nie do końca tak to w końcu dzieciom mówiłam, jak sobie zapisałam, ale to bardziej była myśl dla mnie. Bardziej o co chodzi, tak? No bo wiadomo, że dzieciom, zwłaszcza jak prowadzimy tylko po angielsku, my to pokazujemy na migi trochę, trochę wszystko jest w takim uproszczonym języku i tak dalej. Ale mniej więcej wymyśliłam sobie, jakie chcę mieć zadania dopasowane do każdego z tych pomieszczeń i zapisałam sobie je na takich zielonych, jak widzicie, karteczkach. Te zadania nazwałam potem Secret Messages, więc już to było też bardzo intrygujące dla dzieci. Naprawdę jeden chłopiec stał i miał takie oczy. Ja mówiłam, wow, secret message. I on tak, secret message, tak za mną powtarzał. Naprawdę niesamowite, spróbujcie kiedyś. Można by było je schować w kopertę, tak najbardziej logiczne, prawda? No ale ja akurat nie miałam, więc wykorzystałam torebki śniadaniowe, też super, super rozwiązanie. I to była jakby koncepcja, którą już miałam i na razie tylko tyle sobie przygotowałam, tak? Czyli do każdego pomieszczenia w mojej głowie i potem na kartce przygotowałam sobie jakieś zadanie.
Potem już przeszłam do takiego przygotowania w sali. Tutaj Beata, uwaga, super sprawdziły się Twoje maty, które wykorzystałam i które zawsze wykorzystuję, muszę powiedzieć, przy tym temacie, czyli z pomieszczeniami w domu, bo naprawdę są mega, mega fajne, więc jest to reklama, ale warto. I słuchajcie, co zrobiłam? Dla dzieci przygotowałam na początku na dywanie po prostu wszystkie pomieszczenia, tam 4 ich były, tutaj wszystkie się nie załapały na zdjęcie, ale nie były po prostu rozłożone, tak, że nie było widać obrazków tego, co się znajduje po drugiej stronie. Ja wiedziałam oczywiście, gdzie chcę umieścić tatę, gdzie chcę umieścić brata, siostrę, mamę, a tu jeszcze było dziecko, baby. I wiedziałam jakby co do czego jest dopasowane. Natomiast dzieci widziały tylko to, tak? Tylko tematy zakryte z obrazkami i to, że jakiś członek rodziny się znajduje w jakimś pomieszczeniu. Potem tam takim to oczywiście wszystko tłumaczyłam. I to wyglądało mniej więcej tak, tylko jeszcze bez tego na początku było, tak? Czyli na początku dzieci widzą tylko, że są członkowie rodziny, których już znają, których będziemy utrwalać i że leżą na czymś, nie wiadomo do końca o co chodzi, chociaż no już korzystaliśmy z tych mat, więc pewnie trochę się tam można było domyśleć. W każdym razie prowadzenie polega na tym, że zastanawiamy się, gdzie znajdują się poszczególni członkowie rodziny, tak? Czyli tam też znowu piosenka na melodię Pani Annie, znowu nie będę śpiewać, ale tam Where is baby? I podchodziło dziecko, które wybrałam lub które na przykład wyszło z wyliczanki, no to już zależy, jak organizujecie swoje zajęcia. Ja ostatnio wszędzie wyliczam, cały czas wyliczam, dlatego żeby nie było kłótni, żeby nie było problemów. Po prostu jest koniec, kropka, wyliczone, <laughs> na tego wypadło, na tego bęc i nie ma dyskusji i to działa. Więc polecam bardzo wyliczanki, zwłaszcza że można czy wykorzystać na przykład eeny, meeny, miny, mo, ale można wykorzystać równie dobrze tekst piosenki, tak? Jakiejkolwiek i po prostu go powiedzieć i wykorzystać jako wyliczankę. No więc dziecko, które zapraszałam, dopiero podchodziło i jakby odkrywało tą kartę i się okazywało, w jakim pomieszczeniu faktycznie znajduje się ten członek rodziny. No i dalej przygotowałam te stacje. Aha, no tutaj właśnie widać, jak podchodzą i odkrywają po kolei, tak? Już mieliśmy tutaj akurat te dwie stacje jakby odkryte, tutaj już byliśmy przy trzeciej. W każdym razie w sali, dookoła całej sali były rozstawione te stacje. Czyli jeżeli już się dowiedzieliśmy, że na przykład dziecko znajduje się w łazience, to zadaniem dzieci było odszukać w sali łazienkę, tak jakby, tak? Czyli musieli się rozejrzeć i odnaleźć po prostu, tak jak tutaj widzicie, kartę z rysunkiem odpowiednim. No i teraz to, co dopasowałam do każdej stacji. W łazience mieliśmy mycie rąk. Ja postawiłam w końcu tylko na mycie, co może się wydawać w ogóle banalne i jakieś naprawdę Mycie rąk, ale przysięgam wam, że to była taka frajda już od czasu, jak zaproponowałam wzięcie miski i pójście do łazienki i nalanie wody. Naprawdę, po prostu dzieci były tak zachwycone, że idziemy i to robimy, że nalewamy wodę do miski. Wow, naprawdę niesamowite. A już potem, jak jeszcze dałam im mydło, bo może tutaj nie widać, to wszystko było właśnie w secret message, jak się zobaczy, tak? Co będziemy robić. I otworzyliśmy to razem, pokazałam dzieciom, czy tam przeczytałam, pokazałam jakby na migi, o co chodzi, to oni już naprawdę już byli kupieni. Ale jak poszliśmy nalewać tą wodę, to już w ogóle. A jak dałam im mydło i jeszcze pozwoliłam wycierać ręce ręcznikiem, czyli tak naprawdę no niespecjalnie naprawdę skomplikowane i niespecjalnie odkrywcze zadanie, to słuchajcie, jedna dziewczynka wróciła, tak naprawdę robiliśmy tylko to z realiami, a jedna dziewczynka z zajęć wróciła i powiedziała ciociu do swojej pani wychowawczyni, robiliśmy wszystko prawdziwe, czyli że naprawdę myliśmy ręce, wow. I oczywiście przy okazji tego zadania, no, te wszystkie słowa wprowadzałam, tak, czy tam powtarzałam, bo one się już pewnie pojawiały. Już było tam, że mamy soap, mamy towel, mamy water, tak, czyli to wszystko jeszcze było utrwalone. Gdybym miała więcej czasu, to pokusiłabym się, słuchajcie, nawet o to, żeby jeszcze dołączyć do tego właśnie jedną z piosenek Super Simple Songs. Jeżeli korzystacie, to na pewno kojarzycie. I tutaj akurat chapeau bas, że tak powiem, w kierunku Kasi, bo na Exciting Teaching powiedziała bardzo fajny, znaczy zdradziła taki fajny patent, żeby każdemu rozdać gąbeczkę, mogę to <laughs> powiedzieć, bo to robiliśmy i wykorzystywaliśmy. I po kolei dzieci jakby gąbką myły wszystkie swoje części ciała. Jakoś ja wcześniej na to nie wpadłam, a naprawdę okazało się to bardzo fajne i moje dzieci to polubiły. Tylko ze względu na ograniczony czas to już sobie darowaliśmy. Ale na przykład gdybyście chcieli to zrobić, gdybyście miały, przepraszam, możliwość to zrobić w dłuższym czasie, tak, bardziej rozciągnięte, to jak najbardziej można. I najpierw powtórzyć piosenkę o myciu się, a potem faktycznie tam umyć. No raczej ręce, no wszystkiego sobie nie umyjemy w sali, ale naprawdę wierzcie mi, już mycie rąk było hitem.
To albo jeszcze z chusteczkami nawilżonymi, nie? Bo to był pierwszy pomysł, a drugi mieć chusteczki nawilżone dla dzieciaków, no i one rzeczywiście wtedy się myją, nie?
Tak, to też widać.
Nawet jak nie mamy możliwości, tak jak Marysia iść do łazienki, nie? To tutaj mogą zrobić to po prostu w sali i jak nigdy coś z tego po prostu się szorują, tylko też trzeba mieć później suche chusteczki, bo jeszcze nie widziałam, nie miałam nigdy takiej sytuacji, że teraz mi to rozjaśniło po prostu w głowie, że te dzieci pocierały, nie?
No pewnie. Dokładnie, no tak naprawdę, żeby się wytrzeć.
I ja patrzę, a dziecko ma po prostu całe ręce w pianie.
Ja nie.
I ja mówię, co teraz? No ale miałam na szczęście chusteczki, nie? Także nie było problemu, mogło też iść umyć ręce. No ale nie zawsze mamy gdzieś możliwość, nie? Bo w niektórych przedszkolach prowadzę gdzieś tam angielski też na holu, no i jest ten problem, nie? No.
No właśnie, nie no, tak jak mówię, ja mam to szczęście.
A przecież nie zostawię grupy i tego nie myślę sama, no to no, jest różnie.
Ja mam to szczęście, że było...
Także chusteczki trzeba mieć jedne i drugie.
Kasia, uspokój się. Chcesz się ze mną?
Nie.
Żartuję. No ja mam to szczęście, że prowadzę w sali, w której też jest łazienka, tak? No więc okej, no jasne, ja sobie dopasowałam to pod siebie, tak? I pod swoje warunki, pod swoje możliwości, jakie ja mam. Natomiast to trzeba to jakoś tam modyfikować pod to, jakie wy byście miały. Ale sama myśl, tak? Jest taka, że z łazienką łączymy jakieś mycie, coś tam, co jest powiązane. A jeżeli dodacie do tego realia, to naprawdę jakby jest jeszcze większy fun. Chociaż to nie było ulubiona stacja i ta też nie, mimo że wisi komputer. Co? 10 minut? To chyba żart. No dobra, w każdym razie idziemy szybko.
Dopóki nie usłyszymy, że obiad wchodzi na stół, to możesz mówić.
No dobra. W living room mieliśmy dopasowane znowu do tego, że to, co powtarzaliśmy w Cheeky Monkey, że był dopasowany czasownik tam watch TV, tak? Czyli, że trzeba, znaczy trzeba, no nie trzeba, no ale że jakby z salonem kojarzy się to, że coś oglądamy. No akurat aż takich cudownych warunków nie mam, telewizora nie mam, ale wykorzystałam laptopa i tak samo było przygotowana stacja, że mamy salon, właśnie obrazek i nasza secret message. I akurat w salonie oglądaliśmy, ja sobie tak wybrałam, ale znowu może być dowolnie, tak? To mogło być dowolne wideo, dowolny filmik. Natomiast ja wybrałam Ten in the Bed, zaraz się dowiecie dlaczego. No i po prostu sobie oglądaliśmy i to było fajne, bo było wyciszające po tym myciu rąk i tej całej euforii z tą wodą, co naprawdę ja nie jestem w stanie tego zrozumieć i być może wy teraz też nie, ale jeżeli to <laughs> kiedyś zrobicie, to zobaczycie, że zwykłe mycie rąk w misce wzbudza naprawdę takie emocje w dzieciach, że potem wyciszenie się bardzo przyda, więc to była całkiem logiczna kolejność, chociaż wcześniej aż tak dobrze tego nie przemyślałam. To trochę był przypadek. Jako drugi wszyscy siedzieli, znaliśmy już tą piosenkę, więc to znowu jest powtórzenie, chociaż znaliśmy ją w wersji tylko audio. Czyli nie oglądaliśmy wcześniej wideo, no więc jednak to było coś nowego, coś, co pojawiło się po raz pierwszy. No i potem w sypialni musieliśmy tę piosenkę odśpiewać. Dlaczego tę piosenkę wybrałam? No bo po prostu jest bed, kojarzy się z sypialnią, jest łóżko. Znowu moje cudowne szczęście, czyli mam zajęcia w sali ruchowej, w której znajdują się materace i na szczęście są dwa, czy nawet trzy, nie, dwa mamy. No i jakby jak dzieci się na nich, wiecie, położą jedno koło drugiego, to akurat mi się zmieściła, miałam wtedy 11 dzieci. 11, więc tam trochę zmieniliśmy, zamiast 10 in the bed śpiewaliśmy 11, ale było ok. Wybrany został jeden, przepraszam, wybrane zostało jedno dziecko, które było tym najmniejszym, tak? The little one said roll over, miało mówić zawsze, za każdym razem. Ja znowu śpiewałam, bo tak na zajęciach śpiewam, publicznie poza zajęciami nie śpiewam <laughs> raczej, niestety nie mam takich zdolności, no ale wtedy sobie śpiewaliśmy, tam dzieci mi wtórowały, ale oczywiście największą frajdą było to, że mogły się turlać.
I jak już ktoś się sturlał, no to szedł na koniec i dalej z nami śpiewał. To nie było tak, że spadł i, no bo pewnie znacie tę piosenkę, że już nie bierze udziału dalej w zabawie. Nie, nie, no trzeba jakby o tym pamiętać, że muszą grać cały czas, ale jakby, no ja zapamiętałam dzięki temu, że wybraliśmy jedno dziecko na tego najmniejszego tam misia w tym wypadku. I jakby tylko do tej osoby śpiewaliśmy, tak? No ale potem wszyscy dołączali i jakby śpiewali z nami dalej. I to była ulubiona stacja dzieci, mimo że korzystają z tych materacy. Mogą się tam poturlać czasem, fikołka nawet zrobić na gimnastyce, ale że to było na angielskim, to już to było po prostu super i wyjątkowe. Dokładnie. A ostatnia stacja to była kuchnia. I tutaj wykorzystałam bingo, nie wiem, czy jest tu Dominika, chyba do nas doszła. Tak? To o tobie mówię, Dominiko. <laughs> Wykorzystałam bingo Dominiki, bo też mieliśmy wcześniej temat o jedzeniu i jakoś tam potem przeszło do tej tematyki pomieszczeń w domu, więc też dzieci znały tę grę i też ją lubiły. Natomiast tutaj super frajdą było to, że wychodziliśmy z sali. Dlatego, że na tym samym piętrze, na którym moja sala się znajduje, mamy nie tyle kuchnię, co rozdzielnię, czyli miejsce, w którym są wydawane wszystkie posiłki. I faktycznie tam przyczepiłam ten znaczek, więc jak dzieci już wiedziały, o co chodzi, już zdążyły się przez te trzy wcześniejsze, jakby wiecie, stacje pomieszczenia zorientować, tak, że szukamy tego pomieszczenia w sali, to mówię wam po prostu napięcie, że gdzie jest ta kuchnia, to było niesamowite, że no patrzą, patrzą, już takie przerażenie w oczach, że gdzie ona jest, o co chodzi. Ale dzięki temu też dużo łatwiej było mi ich ustawić do tego wyjścia, że jak chcecie się dowiedzieć, tam wszystko oczywiście mówimy po angielsku, no ale w bardzo prostych słowach, no to szybko robimy właśnie ten pociąg, ustawiamy się, po cichusieńku idziemy i sprawdzamy. No i znaleźliśmy właśnie kuchnię, więc znowu euforia, dzieci już zobaczyły. To było tak, że zanim ja zdążyłam przeczytać, to oni już tu rozpracowali, o co chodzi, więc już mogłam nawet sobie darować to czytanie. Już wiedzieli, o co chodzi, zebrali wszystko, te plansze, korki. No i po prostu wróciliśmy do sali i graliśmy w bingo. Natomiast tutaj też miałam, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, znowu, że jeżeli mamy więcej czasu, to znowu można połączyć to też z powtórką piosenki, tak? Albo nawet jeżeli na przykład chcecie postawić na to, żeby zagrać, no bo jednak mimo wszystko bingo jest takie, że rzeczywiście bardzo się dużo udaje powtórzyć, tak? Za pomocą tego mamy tam dużo słówek, które się pojawiają, więc jakby warto to wybrać, no ale jeżeli dysponujecie odpowiednią ilością czasu, to jak najbardziej można i to połączyć z tą piosenką na koniec, tak? Ważne, żeby wszystko kręciło się dookoła tego tematu jedzenia. Z tego co pamiętam, to już chyba Tak, tutaj był ostatni mój slajd, więc jakby podsumowując, mogę jeszcze powtórzyć. Mieliśmy 4 stacje, tak? Każda stacja akurat w wypadku, to mi zajęło pół godziny w czterolatkach. Mieliśmy 4 stacje. Na początku było to wprowadzenie, gdzie jakby dzieci miały odkrywać, tak? Jaki członek rodziny, czyli przy okazji jeszcze przypomniano sobie nazwy członków rodziny, znajduje się w jakim pomieszczeniu. W momencie, w którym odkryliśmy w jakim pomieszczeniu, szukamy tego samego, tej samej, takiej samej flashcard, czy tam podobnej w sali, żeby znaleźć jakby teoretycznie to pomieszczenie, w którym czeka zadanie, tak? Zaczynaliśmy od łazienki, gdzie było mycie rąk, <laughs> super, wszystko prawdziwe, użycie wody, mydła i tam ręcznika. Potem mieliśmy właśnie znowu bardziej spokojną tą aktywność, czyli oglądanie filmiku z wideo Ten in the Bed. Potem mieliśmy znowu mniej spokojną <laughs> aktywność, bo jednak to turlanie to też znowu było dużo emocji, bo było odgrywanie piosenki. No i na koniec znowu wyciszenie, tak? Czyli znowu właśnie bingo, czyli takie było to przeplatane i naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie się sprawdziło. Więc to tak wyglądało u mnie. Inne pomysły właśnie jeszcze zapraszam na mojego bloga. I tak jak mówię, postaram się pewnie to w końcu opisać, bo jakby miałam to zrobić, ale zabrakło mi czasu. Natomiast jeżeli, właśnie nie wiem jak w końcu robimy, bo akurat chyba Beata sobie poszła, bo przygotowałam w ogóle dla Was w ramach tego, że jestem sponsorem tego zlotu, ja i mój blog, dwie gry, które są w PDF-ie do udostępnienia dla wszystkich. Tylko że jak przypuszczam, no nie wszyscy, którzy są na zlocie obecnie, akurat pracują z dziećmi, tak? Więc jakby no nie każdego to może interesować, więc tak wstępnie myśleliśmy z Sylwią, ale chyba jej tu też nie ma, że się można wpisać, po prostu zostawić swojego maila i w sumie mogłabym wtedy wysłać też tę prezentację po prostu, no bo jakby wiecie, o co chodzi, tak? Możecie sobie gdzieś tam przypomnieć, bo o tym mówiłam. Bo pewnie zanim opiszę to na blogu, to jednak trochę czasu minie, no bo ileś tam innych postów <laughs> mam zaplanowanych, więc to może trochę potrwać. Ale to może zrobimy tak, bo ja tutaj jestem, jeszcze zostaję, więc zaraz coś ogarnę, jakąś kartkę przygotuję i kto jest zainteresowany, kto by chciał dostać i te gry, i właśnie tą prezentację w ramach przypomnienia, to myślę, że tak to zrobimy. A jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam, czy teraz, czy potem. Tak jak mówię, jeszcze tutaj będę.
Przeprowadź się do Sosnowca, a pracuj w przedszkolu mojego dziecka.
No, chyba not gonna happen.
Nie Albo ty.
Beata, bo wcześniej z Sylwią rozmawiałam tak, że gry, które przygotowałam, są no stricte pod przedszkole czy no podstawówkę, nawet taki troszkę wyższy poziom niż przedszkole, no ale raczej nie dla ludzi, którzy nie pracują z dziećmi, więc czy robimy tak, że puszczamy listę i kto chce dostać te, to wysyłam im, czy...
Wiesz co, chyba tak, bo Zostaw kartkę i po prostu każdy wpisze swoje imię i nazwisko.
I się wpisze, dokładnie.
Ja zrobię też tak samo, ponieważ wiele osób po prostu może nie być z tej grupy wiekowej, tylko te, które są na sali prawdopodobnie, nie?
Ja odbiorę. Nie być zainteresowanych, dokładnie. Dokładnie, więc tak zrobimy, po prostu zaraz przygotujemy kartkę, kto jest zainteresowany. Słuchajcie, gry, które przygotowałam, nawiązują do tematyki takiej wrześniowej, <laughs> wrześniowo-październikowej, czyli rzeczy z tak, classroom things, czy tam school supplies, jak zwał, tak zwał. Dziękuję bardzo.